Stefek Burczymucha. O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Wilki? Ja ich całą skraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty, a pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się w podróży i znam tego jegomości, co zły tylko kiedy pości. Szakal? Wilk? Straszna nowina, to jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy kto szczeka. Komu zechce, to dam radę, zaraz za ocean jadę i nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, a tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, będzie jakby kart ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapytał. Ach, lew może miał kopyta, straszne 3 czy 4 nogi, paszczę taką przy tym rogi. Gdzież to było? Tam, na sianie, właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała, patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.
Hanna Niewiadomska, Felek Kartofelek. Witam wszystkich! Jestem Felek. Jestem Felek Kartofelek. Właśnie dziś gruba kucharka chciała wrzucić mnie do garnka. Że też są na świecie kraje, gdzie są takie obyczaje. Mam być w kostkę i w rosole, i ja mam w nosie taką dolę. Więc uciekłem z krajalnicy. Patrzę, środek frytkownicy. Ktoś chciał mnie we frytki zmienić i w oleju zarumienić. Chciano mnie pokroić w paski, by podawać do kiełbaski. Mam być w paski? Na oleju? Być nie może, panie dzieju. Gdy uciekłem z frytkownicy, to złapano mnie w piwnicy. Mokre ręce złej kucharki docisnęły mnie do tarki. Miałem być na placki starty, z pięknej skórki swej odarty. Ja na miazgę usmażony mógłbym zostać przypalony. Kto wymyślił tę torturę, aby zedrzeć ze mnie skórę?
Gdy przed tarką szusa dałem, w piekarniku się schowałem. Stamtąd uciec się nie dało, tam spieczono moje ciało. Nawet mnie nie rozebrano i w mundurku na stół dano. Tak się kończą losy Felka, wesołego kartofelka. Dzisiaj Felek kartofelek jest obiadkiem na niedzielę.
Rogal i bułka. W pewnej piekarni, na górnej półce, Rogal zakochał się w krągłej bułce. Droga bułeczko, pszenna bułeczko, może zostaniesz moją żoneczką? Jestem jak księżyc, serce z nadzienia, ja spełnię wszystkie twoje życzenia. Lecz bułka na to aż podskoczyła i rogalowi tak oświadczyła. Mój zakrzywiony panie rogalu, być twoją żoną nie mam zamiaru. Nigdy nie zejdą się nasze drogi, bom jest okrągła, a ty masz rogi. A w mej rodzinie nikt nie wybacza, gdy za mąż wyjdzie się za rogacza. Zresztą nie w głowie mi jeszcze dziadki, jestem za młoda na los mężatki. I poszła sobie w dal z przyjaciółką, smukłą i szczupłą paryską bułką, która to wieżę Eiffla widziała i na paryskich modach się znała. W piekarni wybór bułek niemały. Zraniony rogal poszedł do chały. Może ty, śliczna, rumiana chałko, zostaniesz mego życia rusałką? Chałeczka piękna, z kruszonką, słodka, szybciutko ślubny warkocz zaplotła. O życiu z tobą od dawna marzę, z radością pójdę dziś przed ołtarze. Ślubu udzielił im Pumpernikiel, bo w udzielaniu miał już praktykę. A co z bułeczką? Sama, samiutka, leżała w koszu, aż całkiem uschła. Na stare lata stworzyła parę z pewnym sędziwym, twardym sucharem. I z nim prowadzi kłótnię zażartą. Które z nich zetrą na bułkę tartą?
Do urzędu zatrudnienia wpadła pchła i od niechcenia przeczytała ogłoszenia dotyczące zatrudnienia. Przeskoczyła schody zwinnie, urzędniczkę tak niewinnie pyta. Może pani wie, gdzie tu są oferty psie? Jestem w wielkiej desperacji, bez pieniędzy, bez kolacji. Bo w mej okolicy psy zatrudniły inne pchły. Choć prosiłam, choć błagałam, że bez pracy, biedna, mała. Kundel czarny, czy też rudy, chciał dziś tylko mojej zguby. Ajajaj, jej, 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 kto pomoże w doli pchlej? Ja się z biedy rozchoruję, ja na bruku wyląduję. Może jakieś dobre zwierzę dziś do siebie mnie zabierze. Ja już sięgam pchlego dna. Wszyscy w pracy, no a ja? Wobec takiej sytuacji ciągle szukam pracodawcy, gdyż marzeniem każdej pchły jest, by w życiu zejść na psy. Przyszywanie guzika. Przyszywanie guzika to przyjemność jest dzika, zwłaszcza dla 100-procentowego mężczyzny. Przyszywa, a potem cały wygląda jak z pola chwały. Nic tylko rany na nim i blizny. Męczy się przy tym, stęka, z wysiłku mdleje mu ręka. I dziwne esy floresy wyczynia jego dłoń. Żaden wódz, żaden marszałek nie wpadł jak dotąd na ten kawałek, że igła w ręku mężczyzny to taka groźna broń. W związku z tym myśl nachalna. Prosta, a jakże genialna po moim mózgu skika, żeby mężczyzn, zwłaszcza żonatych, mniej zamożnych można na raty ubezpieczać od przyszywania guzika.
Agnieszka Frączek, Sznurówka. Raz sznurówka, żartownisia, rzekła głośnie. Nudzi mi się. To paskudne jest uczucie. Tkwić bez przerwy w lewym bucie. Ciasno tu i niewygodnie. Widok zasłaniają spodnie. Węzeł ruchy mi krępuje. Zwłaszcza gdy but spaceruje. A but drepcze, kroczy, skacze, gna, kuśtyka, tańczy, człapie. I tak od samego rana. Ja zaś jestem uwiązana. Kiedy but się tapla w błocie albo wspina gdzieś po płocie, ja z zazdrości aż się skręcam. Rwę, roluję, w supły pętam. Tak sznurówka, wiem na pewno, uskarżała się przed krewną. W końcu rzekła. Dość tej mowy, czas po rozum pójść do głowy. Poszła więc, a gdy wróciła, wprost do buta się zwróciła. Mój papuciu, powiem w skrócie, nie chcę dłużej mieszkać w bucie. Żeby but pozostał butem, to się go przywiąże drutem, makaronem lub parówką, byle tylko nie sznurówką. But też całkiem zgrabnie skacze, gdy jest spięty przedłużaczem, smyczą, gumą balonową, kablem, wstążką kolorową albo skórką od banana. Więc ja już opuszczam pana. Więcej z butem nie gadała. Problem przecież rozwiązała. Pożegnała się jak dama i na spacer poszła sama. Jan Brzechwa, Znaki przestankowe. Prowadziły raz rozmowę różne znaki przestankowe. Rzekł dwukropek. Mógłbym przysiąc, że tu jest dwukropków z 1000, bo beze mnie nie ma zdania. A bez znaku zapytania Też pomysły, rzekł cudzysłów. Śmiać się można z tych pomysłów. Bo kto czytał różne wiersze, wie, że mam w nich miejsce pierwsze. O, przepraszam, rzekł przecinek. Mógłbym wziąć to za przycinek. Bez przecinka nie ma zdania. A bez znaku zapytania? Niezły komik, niezły zbytnik, zirytował się wykrzyknik. Nie chcę chwalić się przed nikim, ale jestem wykrzyknikiem. Myślnik, leżąc, milczał smutnie. A tu średnik wdał się w kłótnię. Jak ze wszystkich zdań wynika, nie ma wiersza bez średnika. Bez średnika nie ma zdania. A bez znaku zapytania? Kropka, słysząc te hałasy, sprowadziła dwa nawiasy. Cni panowie, zacne panie. Zamykamy całe zdanie. Koniec, kropka, odpoczynek. Znów przecinek, rzekł przecinek.